Żeby zrozumieć to, co się dzieje tak naprawdę, trzeba być bardzo duchowym człowiekiem. Trzeba się kierować Ewangelią i to musi być autentyczna wiara, niepodyktorze, niepodyktowana. Idzie do mnie. Przyszła do mnie Kicia, siedzi sobie. No, dałam jej jeść, ale, ale nie wiem, przyszła i miauczy. Ona siedzi w altanie, zostawia te małe i małe sobie hasają, a ona sobie siedzi w altanie. Żeby to wszystko zrozumieć, słuchajcie, co się dzieje, no to trzeba, trzeba patrzeć poprzez Pismo Święte. I są ludzie, którzy mają ten dar, mają dar e, patrzenia poprzez pryzmat Pisma Świętego na rzeczywistość i rozumieją okoliczności, które się dzieją. Ale to musi być prawdziwa, szczera wiara i nie może być to podyktowane jakimiś korzyściami finansowymi, że robię coś, że nie wiem, uzdrawiam albo ewangelizuję dla pieniędzy, dla by się pokazywać. To musi być najważniejsze pragnienie Boga. Pragnienie prawdy, pragnienie Chrystusa, pragnienie mm, życia w zgodzie z Nim. Ludzie nie chcą Boga, bo nie chcą prawdy. Nie chcą prawdy, bo kłamstwo daje im korzyści i dlatego tak to się wszystko dzieje. Dam wam taką radę, jeśli chodzi o hejt, bo ja widzę, że ludzie robią w kółko ten sam problem, bo na hejt się nie odpowiada. Hejt się po prostu usuwa. I ta nienawiść, chora nienawiść, to jest już dziwne, tak? Bo ma prawo się komuś coś nie podobać, ma prawo ktoś coś skrytykować, prawda? Jakąś uwagę napisać, że coś mu się tam nie podoba albo coś, ale taki naprawdę, taka nienawiść, takie ży- żygi, to, to już jest dziwne, nie? I czasami nawet nie ma przekleństwa w tej wypowiedzi, ale jest taki sarkazm i takie patrzenie z góry na kogoś. To też jest negatywna energia. Wszystko to trzeba usuwać, blokować tych użytkowników i oczyszczać po prostu ten, nie wchodzić z nimi w dialog, nie próbować przekonywać ich, bo to nie ma sensu. Jeżeli chcecie wejść na wyższy poziom duchowy, to na tym on polega.
Że się nie reaguje już na ten hejt. Po prostu to nie ma wpływu kompletnie na ciebie, na, te, na to, co ty myślisz o sobie, ale każdy musiał przejść przez to. E, musiał się z tym zmierzyć, e, bo to jest taki sprawdzian tego, e, od czego ty uzależniasz swoją wartość. Czy od tego, co, jak na ciebie patrzy Bóg, czy, czy uzależniacie od posiadania czegoś swoją wartość, czy tego, co myślą inni o was. Jeśli was to boli, nie powinno was boleć. Jeżeli ktoś was krytykuje i macie poczucie własnej wartości, w ogóle nie powinno was to y, dotykać. Jeżeli dotyka was to, to znaczy, że uzależniacie swoją wartość od tego, co myślą inni, od okoliczności, od posiadania i, i tym sobie dodajecie tą wartość. Więc zapraszam was do tego, byście w tym momencie zaczęli, do was, do działaczy w internecie, zaczęli to robić na swoich kontach TikTokowych i jakichkolwiek innych. Są różne opcje, bo tutaj teraz widzę, że jest ochrona twórcy, więc włączcie sobie tą opcję ochrona twórcy i zatwierdzanie komentarzy, czyli komentarz się pojawi w momencie, kiedy zostanie zatwierdzony. Wy, wychwytuje po prostu, aplikacja wychwytuje te hejty i możesz je, ja tego nawet, no ostatnio wczoraj przeglądałam, no obrzydliwe rzeczy wypisują, no, ale ja wiem, że to jest próba mnie, podcięcia mi skrzydeł. Chcą, chcą mnie zatrzymać, chcą bym mnie powstrzymać, nie? I was. Także stop hate polega na tym, by się bronić i są możliwości, by blokować konkretne przekleństwa, konkretne. Tam są w ustawieniach, no jest możliwość takiej ochrony i korzystać z tego. Jeśli chodzi o YouTube'a, jest możliwość ukrywania u, u tych użytkowników, tak? Czyli nie wdawanie się z nimi w dyskusję, nie tłumaczenie, tylko jak wyczuwacie taki, taki właśnie sarkazm, negatywną energię od kogoś, ktoś chce wam, wam umniejszyć, ktoś chce was poniżyć, no to Jak ktoś wyraża swoje zdanie, ma prawo, nie? Niech sobie wyraża, ale jeżeli ja wiem, że to jest taka manipulacja, że to ma służyć temu, by odepchnąć ode mnie ludzi, żeby ludzie mnie nie słuchali i tak dalej, no to ja wtedy to robię, tak? Żeby nikt tego nie czytał. Więc to służy temu, bo oni piszą po co? Po to, żeby ludzie to czytali. Więc wy musicie robić tak, musicie likwidować te wypowiedzi po to, żeby właśnie nikt tego nie czytał. Bo oni wam, oni was poniżają, umniejszają, podważają waszą wiarygodność, e, takie aluzje do Choroszczy i tak dalej. No to mm, nie wiem, co jest w Choroszczy, ale tak się domyślam, że tam jest chyba jakiś zakład psychiatryczny czy coś. No to jeżeli takie teksty są, to się to likwiduje, nie? Albo jakieś takie sugestie seksistowskie i tak dalej. Tego typu rzeczy nie powinno być. To po prostu z automatu znikać, nie dyskutować z tym.